Radio Kultura Skrzyszów.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy, z tej strony Krystian Świdziński i zapraszam na wysłuchanie kolejnego odcinka z serii Tydzień w piłce. Miniony weekend odbyły się rozgrywki A-klasy oraz Ligi Okręgowej. W klasie A swoje mecze rozgrywały KS Łękawica, KS Pogoria Pogórska Wola oraz Lux Skrzyszów. LKS Szynwałd w ten weekend miał przerwę. 18 października w sobotę KS Łękawica zmierzyła się z Pogórzem Pleśna. Drużyna z naszej gminy przegrała to spotkanie 4-0. Również w ten sam dzień Lux Skrzyszów podejmował na swoim stadionie Orzeł Lisia Góra. I niestety Lux przegrywa to spotkanie 3-5. Dla Luxu strzelał 3 razy Bartosz Podlasiewicz, hat-trick Bartosza Podlasiewicza, ale jednak nie daje to zwycięstwa drużynie z Skrzyszowa. Pierwsza połowa zakończyła się wygraną 3-1 Orła Lisia Góra. W drugiej połowie kolejne dwie bramki drużyny z Lisiej Góry, no i właśnie ostatecznie to spotkanie kończy się wynikiem 3-5. W niedzielę Pogoria Pogórska Wola podejmowała Zorzę Zaczarnie. Mecz odbył się w Pogórskiej Woli. W to spotkanie lepiej weszła drużyna gości. Już w 12, 42 i 44 minucie strzelali oni bramki i pierwszą połowę drużyna z Zaczarnia wygrała 3-0. Następnie KS Pogoria próbowała jeszcze po rozpoczęciu drugiej połowy wrócić do gry, strzelił Bartosz Wołkowicz, ale Zorza Zaczarnie nie pozostawiła złudzeń, strzelał Filip Sysło i Jakub Zaucha. Następnie na 2-5 dla KS Pogorii strzelił Marcin Hebda. No i w ostatnich minutach, można powiedzieć, drużyna z Zaczarnia przypieczętowała wynik. Strzelili oni w minucie 85 bramkę na 6-2. W klasie okręgowej Ładna zmierzyła się na wyjeździe z Awą Grądy. Tutaj w tym spotkaniu miała miejsce niecodzienna sytuacja. Na pierwszą połowę drużyna gospodarzy Awa Grądy wyszła normalnym 11-osobowym składem. Ładna strzeliła 7 bramek, a na drugą połowę drużyna gospodarzy wyszła tylko w 7-osobowym zestawieniu. Na 8-0 strzelił w 46 minucie Jakub Płaczek. Następnie zawodnik Awy Grądy zgłosił kontuzję. No i ostatecznie w drużynie gospodarzy zostało tylko 6 osób, przez co sędzia zażądał walkover, ponieważ tych zawodników było zdecydowanie za mało. No i taka niecodzienna sytuacja, 3 punkty dla Ładnej, wygrana 8-0.
Również odbywają się transfery w naszej A-klasie. Do KS Łękawicy wraca Grzegorz Siedlik, jest to obrońca, oraz nowy nabytek Carlos Henrique Figueiredo Pereira. Jest to obrońca z Brazylii, który właśnie tam rozpoczynał swoją karierę, ale ma również występy w Portugalii, Szwecji czy Francji, więc doświadczony zawodnik dołącza do drużyny Macieja Wójtowicza. Ostatnio odbyło się również zgrupowanie reprezentacji Polski U21. Świetne wyniki zebrała kadra Jerzego Brzęczka. W tym minionym październikowym zgrupowaniu mierzyli się oni z Czarnogórą oraz z Szwecją. Z Czarnogórą Polska wygrała 2-0, ze Szwecją Polska wygrała 6-0. W tabeli kwalifikacji do Mistrzostw Europy U21 Polacy zajmują pierwsze miejsce z kompletem punktów, 15 bramkami strzelonymi i 0 bramkami straconymi po 4 meczach. Także po przyjściu Jerzego Brzęczka ta kadra U21 naprawdę prezentuje się znakomicie. Podsumowanie rozgrywek Ekstraklasy. W piątek 17 października GKS Katowice pokonuje 5-2 Motor Lublin, a Widzew Łódź wygrywa 3-2. Tutaj wspomnę, że Widzew ma nowego trenera. Ostatecznie właściciele i osoby zarządzające Widzewem Łódź stwierdziły, że trzeba zmiany. Klub zwolnił Patryka Czubaka i zaprezentował nowego trenera, którym jest Igor Jovicevic. Jest to trener z dużym doświadczeniem, pochodzi on z Chorwacji, podpisuje dwuletnią umowę i tutaj przeczytam fragment ze strony Widzewa Łódź właśnie o nowym trenerze. Igor Jovicevic jest byłym zawodowym piłkarzem, byłym juniorskim reprezentantem Jugosławii i Chorwacji. Po zakończeniu kariery piłkarskiej zaczął pracę w roli szkoleniowca. Jako trener prowadził m.in. słoweńskie NK Celje, chorwackie Dinamo Zagrzeb, ukraińskie Dnipro 1 oraz Szachtar Donieck. Z Szachtarem w sezonie 22-23 zdobył Mistrzostwo Ukrainy. Prowadził również saudyjski Al Raed. W poprzednim sezonie pracował w bułgarskim Łudogorcu Razgrad, który opuścił z powodów osobistych, uprzednio wygrywając Mistrzostwo Bułgarii, Puchar Bułgarii oraz Krajowy Superpuchar. 51-letni szkoleniowiec od lat słynie z ofensywnego stylu, który prezentują prowadzone przez niego drużyny. Z Szachtarem rywalizował w fazie grupowej Ligi Mistrzów, zdobywając punkty m.in. przeciwko Realowi Madryt i RB Lipsk, a następnie docierając do 1/8 finału Ligi Europy. Międzynarodowe doświadczenie zbierał także w poprzednim sezonie z Łudogorcem w fazie ligowej Ligi Europy.
Ciekawy ruch Widzewa. Przyszedł trener Jovicewicz, miał bardzo mało pracy, bardzo mały czas na wykonanie swojej pracy na ten początek, ale już w tym pierwszym spotkaniu wygrywa nad Radomiakiem, więc dobry start. No i Widzew po słabym starcie ma teraz nadzieję, że z nowym trenerem w końcu uda się wspiąć na przód Ekstraklasy. W sobotę Korona Kielce remisuje 1-1 z Górnikiem Zabrze, Jagiellonia pokonuje 4-0 Arkę Gdynię i Cracovia wygrywa 2-0 z Rakowem Częstochowa. W niedzielę 19 października Piast Gliwice przegrywa 1-2 z Lechią Gdańsk, Lech Poznań remisuje 2-2 z Pogonią Szczecin, a Zagłębie Lubin wygrywa 3-1 z Legią Warszawa. W Legii Warszawa też zamieszanie z trenerem Iordanescu. Nie wiadomo, czy trener zostanie w Legii, czy nie. Dochodzą plotki, głosy, że trener sam stwierdził, że musi opuścić Legię, że jakoby miałby się podać do dymisji, ale działacze go zachęcają, żeby pozostał w Legii. Bardzo dziwna, niecodzienna sytuacja. Ciekawe, jak to się rozwiąże, no i czy trener Iordanescu pozostanie dalej na swoim stanowisku, czy jednak Legia będzie miała nowego szkoleniowca. W poniedziałek 20 października Wisła Płock wygrywa 3-1 z Bruk-Betem Termaliką Niecieczą. W pierwszej lidze w sobotę 18 października Wieczysta Kraków remisuje 3-3 z GKS-em Tychy. Wieczysta jako kolejny już ten polski zespół z tych najwyższych lig ma nowego trenera, zostaje nim Gino Lettieri. Podpisuje kontrakt do końca bieżącego sezonu z opcją przedłużenia o rok. Ma również doświadczenie trenerskie z litewskim FK Panevėžys, zdobył mistrzostwo i superpuchar kraju. Prowadził drużynę na przykład w Niemczech, czy nawet w Polsce prowadził Koronę Kielce w 88 spotkaniach. Zanotował 1,31 punkta na mecz właśnie będąc trenerem Korony. Ciekawy wybór, doświadczenie za granicą, również w Polsce, może dać awans Wieczystych do Ekstraklasy. W niedzielę 19 października Stal Mielec przegrywa 2-1 z Śląskiem Wrocław, a w poniedziałek 20 października Wisła Kraków pokonuje Puszczę Niepołomice 3-0. Podsumowanie lig zagranicznych, gdzie występują Polacy. W sobotę 18 października Barcelona pokonuje 2-1 Gironę. Tutaj Lewandowski ma kontuzję, ale występował Szczęsny. I można powiedzieć, że w miarę dobry mecz Polaka. FC Köln remisuje 1-1 z Augsburgiem. Kamiński rozegrał cały mecz. Wolfsburg przegrywa 0-3 ze Stuttgartem. Tutaj Grabara w bramce, ale niestety 3 bramki stracone.
Lecce remisuje 0-0 z Sassuolo. Walukiewicz rozegrał całe spotkanie. AS Roma przegrywa 0-1 z Interem. W 56 minucie na boisko w barwach Romy wszedł Ziółkowski i trzeba przyznać, że naprawdę nie najgorzej się prezentował. A Piotr Zieliński w barwach Interu wszedł na boisko w 81 minucie. W niedzielę Tottenham przegrywa 1-2 z Aston Villą. Drużyna Matty'ego Casha wygrywa to spotkanie i właśnie Polak rozegrał całe spotkanie. Lorient remisuje 3-0 z Brestem. Majecki rozegrał całe spotkanie, ale tutaj 3 bramki stracone. Rennes remisuje 2-2 z Auxerre. Frankowski nie występuje, ponieważ ma kontuzję. SC Pauli przegrywa 0-3 z Hoffenheim. Pyrka rozegrał cały mecz w barwach SC Pauli. Cagliari przegrywa 0-2 z Bolonią, Skorupski na ławce. Atalanta remisuje 0-0 z Lazio. Zalewski nie wystąpił z powodu powrotu po kontuzji, ale już był w kadrze meczowej, więc to napawa optymizmem. Pewnie w tych najbliższych spotkaniach wystąpi Polak. Genoa remisuje 0-0 z Parmą. Benedyczak całe spotkanie spędził na ławce. A w poniedziałek 20 października Cremonese remisuje 1-1 z Udinese. Piotrowski wszedł w 62 minucie i tak samo Buksa też w 62 minucie. Obaj weszli na boisko w barwach Udinese. Jeszcze tutaj podsumuję rozgrywki Ligi Mistrzów, które odbywały się 21 października. Niestety jestem jeszcze przed spotkaniami środowymi 22 października, więc podsumuję tylko wtorkowe rozgrywki. A tam też grało kilku Polaków. Barcelona wygrywa 6-1 z Olympiakosem. Szczęsny całe spotkanie, tylko jedna bramka stracona z rzutu karnego. Inter Mediolan wygrywa 4-0 z Royale Union. Piotr Zieliński rozegrał całe spotkanie, więc gratulacje dla Polaka. W końcu troszkę więcej ma Polak tych minut. Czas teraz na zapowiedź rozgrywek. Na początku może zapowiem naszą gminę Skrzyszów w lidze okręgowej. LKS Ładna zmierzy się 26 października w niedzielę o 14:30 na własnym stadionie z GKS-em Wierzchosławice. W A-klasie 25 października w sobotę o 15:00 Pogórze Pleśna zmierzy się z Luksem Skrzyszów. Mecz odbędzie się w Łowczówku. I również o 15:00 w sobotę 25 października w Szynwałdzie LKS podejmie KS Koszyce Wielkie. W niedzielę również dwie drużyny z naszej gminy. O 14:00 Olimpia Wojnicz kontra KS Łękawica, mecz w Wojniczu. 26 października w niedzielę również kolejne dwie drużyny z naszej gminy. KS Łękawica zmierzy się na wyjeździe z Olimpią Wojnicz o 14:00, a Pogoria Pogórska Wola podejmie na swoim stadionie też o 14:00 Ciężkowiankę Ciężkowice. Zapowiedź najbliższych spotkań w Lidze Konferencji. Odbędzie się ona 23 października w czwartek i mecze prezentują się następująco. O 18:45 Strasburg kontra Jagiellonia Białystok. Bardzo ciężki mecz dla Jagiellonii. Oby poszło jak najlepiej, no ale rywal bardzo ciężki. Również 18:45 Szachtar Donieck kontra Legia Warszawa i tutaj mecz rozgrywany na stadionie Wisły Kraków w Krakowie. O 21:00 Lincoln kontra Lech Poznań. Lech zagra na wyjeździe i na wyjeździe również zagra też o 21:00 Raków Częstochowa, który podejmie Sigmę Ołomuniec. W Lidze Europy 23 października w czwartek wystąpią również Polacy, którzy grają w ligach zagranicznych. 18:45 Steaua Bukareszt podejmuje Bolonię, szansa gry dla Skorupskiego. AS Roma o 21:00 zagra z Wiktorią Pilzno, może tutaj minuty dla Ziółkowskiego. A na przykład FC Porto podejmie o 21:00 Nottingham Forest. Jeszcze tutaj wrócę szybko do podsumowania lig zagranicznych. Oczywiście jeszcze trzeba podsumować mecz Porto, bardzo udany dla Polaków. Porto zagrało w 1/32 finału Taça de Portugal z Celoricense. Bednarek strzelił bramkę na 1-0. Kiwior wystąpił, ale został zmieniony w minucie 46. Więc ten mecz Porto jak najbardziej dobry dla Polaków. Świetnie weszli w ten sezon Bednarek i Kiwior. Oby tak dalej, oby coraz więcej bramek i jak najwięcej minut. Na razie wszystko idzie perfekcyjnie. Zapowiedź Ekstraklasy w piątek 24 października. Bruk-Bet Termalica Nieciecza kontra Zagłębie Lubin o 18:00, 20:30 Motor Lublin kontra Widzew Łódź. Sobota 25 październik o 14:45 Arka Gdynia versus Piast Gliwice, 17:30 Pogoń Szczecin podejmie Cracovię, 20:15 GKS Katowice kontra Korona Kielce. Niedziela 26 października w Ekstraklasie 14:45 Raków Częstochowa Lechia Gdańsk, 17:30 Górnik Zabrze Jagiellonia, 20:15 bardzo ciekawe spotkanie Legia Warszawa kontra Lech Poznań. Poniedziałek o 19:00 27 października Radomiak Radom kontra Wisła Płock. W pierwszej lidze w piątek 24 października Puszcza Niepołomice kontra Znicz Pruszków o 18:00. W niedzielę Wisła Kraków kontra Stal Rzeszów o 14:30, o 17:00 Stal Mielec kontra Miedź Legnica, a w poniedziałek 27 października KS Wieczysta Kraków kontra Pogoń Grodzisk Mazowiecki o godzinie 19:00. I ostatnia część odcinka, zapowiedź meczów zagranicznych lig z udziałem Polaków. W sobotę 25 października. Brest kontra PSG, 17:00. Ciężki mecz dla Majeckiego. 15:30 Eintracht kontra ST Pauli, tutaj szansa gry dla Pyrki. O 15:30 również SV Hamburger kontra Wolfsburg, szansa gry dla Grabary.
O 18:30 Borussia Dortmund kontra FC Köln, oby gol Kamińskiego. O 15:00 Parma versus Como. O 15:00 również Udinese kontra Lecce. Tutaj oby gra dla Piotrowskiego i Buksy. O 18:00 Napoli kontra Inter. Również życzymy dużej ilości minut Piotrowi Zielińskiemu. I o 20:45 w sobotę Cremonese kontra Atalanta. Mam nadzieję, że już minuty po kontuzji dostanie Nikola Zalewski. W niedzielę 26 października Aston Villa zagra z Manchesterem City o 15:00. Bardzo ciężkie spotkanie dla drużyny Unai Emery'ego, oby dobry występ Matiego Casha. 17:15 Rennes kontra Nicea. Tutaj Frankowski jest kontuzjowany, więc nie wiadomo, czy wystąpi. I o 16:15 El Clasico, Barcelona kontra Real Madryt, bez Lewandowskiego, ale z Wojciechem Szczęsnym. Polak stanie przed wielkim wyzwaniem, no i zobaczymy, jak się spisze. Sassuolo kontra AS Roma o 15:00. Ze strony Sassuolo Walukiewicz, ze strony AS Romy Ziółkowski. I o 18:00 Fiorentina kontra Bologna, może zagrać tutaj Skorupski. Porto swoje spotkanie rozegra 27 października o 21:15 w poniedziałek z Moreirense. Oby powtórzenie wyczynu Bednarka z ostatniego spotkania, czyli bramka, albo może Kiwior. Też nie bylibyśmy źli, jakby strzelił bramkę. Oczywiście jak najwięcej tych bramek dla Polaków, tym lepiej. Czym więcej tych bramek, tym lepiej, więc tutaj oby jak najlepiej Polacy się zaprezentowali. Dziękuję Państwu za ten odcinek Tygodnia w Piłce i zapraszam na kolejne materiały.
Radio Kultura Skrzyszów.